Cześć kochani, <laughs> witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam troszeczkę w innej scenerii do Was, z innej scenerii do Was mówić, korzystając z tej przepięknej pogody. Jak sam tytuł już Was nakierował jakby na temat rozmowy, który chciałabym dzisiaj poruszyć. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać w ogóle. Dzisiaj chciałabym do Was poopowiadać Wam troszeczkę o zaburzeniach lękowych. Co to tak właściwie są te zaburzenia lękowe i jakie może być ich podłoże. I opowiem Wam troszeczkę tak z własnego doświadczenia, ponieważ jak wiecie z poprzednich filmów nagrywałam też o właśnie nerwicy lękowej i tam w dwóch częściach filmu opowiadam o takich swoich przeżyciach, przemyśleniach, jak ja to przechodziłam, takie różne właśnie zaburzenia lękowe, jak to się u mnie odbywało. I jeżeli interesuje Was ta tematyka, moje przemyślenia na ten temat, chcielibyście się zapoznać z nimi, to zapraszam Was do obejrzenia tych dwóch części filmu. Dzisiaj tematem będą zaburzenia lękowe właśnie. Co to są w ogóle te zaburzenia lękowe? W jaki najprostszy sposób można by je określić? Co to tak właściwie jest? Zaburzenia lękowe to jest nic innego jak odczuwanie lęku w sytuacjach, w momentach, które nie są poprzedzone jakby żadną racjonalną przyczyną do tego, żeby odczuwać paniczny lęk, tak, który nas paraliżuje. Z pewnością wiele osób, które teraz ogląda to wideo, na pewno ta tematyka, skoro tutaj jesteście, to ta tematyka Was albo interesuje, albo sami przechodzicie przez takie różne właśnie momenty, takie macie stany lękowe. Wiele osób też do mnie pisało odnośnie właśnie po ostatnim filmie i właśnie dokładnie opisujecie takie sytuacje, czyli związane właśnie z tymi zaburzeniami lękowymi, czyli przykładowo wstaję rano, otwieram oczy i od razu paraliżuje mnie lęk, tak? Czyli Nie ma jakby racjonalnych podstaw ku temu, żeby odczuwać lęk, prawda? Bo wiecie, generalnie strach jest człowiekowi bardzo potrzebny, <laughs> ponieważ strach, to poczucie strachu jest jakby nam zapisane w naszym ciele, funkcjonuje po to, żeby nas po prostu uchraniać przed różnymi niebezpieczeństwami, tak? Tak samo działa to w świecie zwierząt. Zwierzęta też odczuwają strach, kiedy słyszą na przykład jakiś szelest liści, łamanie patyków gdzieś w lesie, prawda? Więc one już reagują wtedy strachem i wtedy mają jakby dwa wyjścia. Albo walczyć z napastnikiem, który nadchodzi, albo z potencjalnym napastnikiem, albo po prostu uciekać, tak? I tak samo to działa w życiu człowieka, prawda? Strach jest po to, żeby nas informować o tym, że istnieje jakieś zagrożenie. Dlatego odczuwamy strach, jeżeli na przykład jesteśmy na jakichś dużych wysokościach i schylamy się na dół, więc możemy odczuwać taki strach i my wiemy, że po prostu mamy się cofnąć, bo tam grozi nam jakieś niebezpieczeństwo, tak? Czy możemy się przewrócić. Wyobraźcie sobie, co by było, <laughs> gdybyśmy nie odczuwali w ogóle strachu, więc chodzilibyśmy sobie, gdzie nam się tylko podoba. Małe dzieci też w ten sposób, gdyby funkcjonowały, gdyby nie odczuwały strachu, no to gatunek ludzki po prostu nie przetrwałby zbyt długo, prawda? Więc generalnie strach jest nam bardzo potrzebny. Sytuacja się zmienia wówczas, gdy ten strach jest na tyle paraliżujący właśnie i nie ma jakby żadnego racjonalnego wytłumaczenia na ten strach. Więc to są właśnie takie zaburzenia lękowe, czyli kiedy my przykładowo jesteśmy w domu, jesteśmy w sklepie, stoimy w kolejce i paraliżuje nas nie wiadomo dlaczego bardzo silny lęk, prawda? Więc to są właśnie tego typu zaburzenia lękowe. I jakie tutaj może być podłoże, jakie przyczyny mogą być tego typu sytuacji, że u nas może dochodzić do takich stanów lękowych.
Ja tutaj powiem troszeczkę z punktu widzenia psychobiologii, z punktu widzenia totalnej biologii, nowej medycyny germańskiej. To są jakby wszystkie te odłamy nauk, które powstały na bazie opracowań, na bazie badań doktora Hamera i my z takim lękiem, z odczuwaniem takiego lęku my możemy pracować. My możemy na podstawie tak zwanych szyn, to Wam też zaraz wyjaśnię, o co chodzi z tymi szynami, możemy pracować z tym lękiem i możemy dowiedzieć się po prostu, jakie są przyczyny tego, dlaczego my odczuwamy ten lęk. I tutaj mam taką ogromną prośbę do Was. Bardzo wiele osób nie potrafi właśnie zachować spokoju w takiej sytuacji, kiedy, tak jak mówiłam, w tej przysłowiowej kolejce w sklepie paraliżuje ich ten lęk, ponieważ te osoby odbierają ten lęk jako coś, co ich przytłacza, zagraża im ich życiu, więc wtedy pojawia się coś, co idzie dalej za tym zaburzeniem lękowym, czyli nasza wewnętrzna analiza. I pamiętajcie, że to my nadajemy wagę każdej myśli, każdej sytuacji, która przytrafia się nam w życiu. I jeżeli reagujemy bardzo silnie na takie emocje lęku, bo czujemy, że czujemy się nieswojo, czujemy brak poczucia bezpieczeństwa, no to wtedy naturalną reakcją organizmu będzie to, że mózg jakby daje sygnał ciału, żeby właśnie gotowało się albo do ucieczki, albo żeby było gotowe do walki, więc stąd też przyspieszony oddech, szybsza praca serca, podwyższone tętno, podwyższone właśnie ciśnienie krwi, uderzenie takiego ciśnienia do głowy, prawda, żeby jak najwięcej tlenu przedostało się do mózgu, żeby człowiek mógł szybko reagować, ponieważ my odebraliśmy jakąś daną sytuację za bardzo dla nas silną, drastyczną, tak? To jest bardzo mocny impuls i dlatego nasze ciało tak w ten sposób reaguje. Często ludzie po prostu nie wiedzą, co się z nimi dzieje. Mówicie do mnie, że Zdarzają się Wam właśnie omdlenia, takie tak zwane chodzenie po ścianach. Też się spotkałam z takim określeniem, więc to jest bardzo ważne. To jakby też jest takim moim celem tego filmiku dzisiejszym, żeby Was jakby w niejaki sposób poinstruować, jeżeli tak to można w ogóle nazwać, żebyście te wszystkie emocje, wszystkie, nie tylko lęk, ale teraz dzisiaj skupiamy się na lęku, żeby ten lęk odbierać jako taką informację dla nas. Informację, ja to często nazywam takim SMS-em dla nas, że o coś, dlaczego reagujesz w taki, a nie inny sposób. Więc to jest bardzo ważny krok w terapii też, żeby wyjść jakby z tej pozycji takiej ofiary, która sobie stoi biedna w kolejce w sklepie i atakuje ją automatycznie jakiś lęk bezpodstawny. My nie wiemy, kiedy on przyjdzie, w jakiej sytuacji i czujemy się, jakaś osoba czuje się bardzo przytłoczona tym i ona nie wie, co z tym zrobić. I ona co robi, to ona chce od tego uciec, ona chce tego nie czuć. Ona robi wszystko, żeby tylko znaleźć jakiekolwiek miejsce bezpieczne, żeby wrócić do domu, do rodziny. Zdarza się, że ludzie dzwonią do kogoś, dzwonią po karetkę, no różne sytuacje są. A gdyby tak po prostu zrozumieli, że w ten sposób funkcjonuje ich ciało, że w taki sposób funkcjonuje natura i to jest naturalny jakby cykl, czyli nasz mózg, o czym będę właśnie dalej mówić, nasz mózg rozpoznaje sytuacje, które kiedyś mogły być dla nas, które kiedyś odebrane były przez nas jako niebezpieczne. I tutaj właśnie pojawia się ten temat tych szyn. Co to są te szyny? Może na podstawie jakiegoś prostego przykładu Wam powiem. Załóżmy, że może na moim przykładzie powiem. Ja w momencie, kiedy miałam 4 lata, moja mama wyjechała do pracy poza granicę Polski i wychowywał mnie i mojego starszego brata tata. No i wiadomo, jak to mała dziewczynka, jak to dziecko, naturalnym, instynktownym odczuciem dla mnie była taka bardzo silna tęsknota za mamą. Bardzo przeżywałam to odosobnienie, tą rozłąkę, bardzo, bardzo to przeżywałam, ponieważ bardzo rzadko się widywaliśmy się wtedy z mamą, więc Mój mózg jako takie sytuacje rozpoznawalne zapamiętał kilka aspektów. Przykładowo to może być właśnie pożegnania, czyli sytuacje takie, że my komuś mówimy, no papa, czujemy, że jest to taka atmosfera pożegnania, prawda? Dla mnie osobiście, jako dla małej dziewczynki, to był bardzo trudny moment i mój mózg zapamiętał to jako coś bardzo niedobrego dla mnie, coś, co przynosiło mi bardzo dużo bólu. Co jest też bardzo ważne w takich sytuacjach, że ten ból, te emocje my przeżywamy samotnie, w odosobnieniu, czyli nie wyrażamy tych wszystkich emocji na zewnątrz, wszystko tłumimy w sobie. I to jest właśnie taka energia, ten strach, ten lęk, to jest taka energia skupiona w nas, w naszym ciele, która się później w dorosłym życiu potrafi właśnie odezwać w postaci takich napadów lękowych, tudzież właśnie zaburzeń lękowych, o których właśnie mówimy, tak? Więc powracam teraz do tego właśnie apelu, żeby te emocje wszystkie, ten lęk, który być może Ciebie spotyka, żebyś zaczęła podchodzić do tego jako do takich informacji, żeby to po prostu obserwować. Czyli przykładowo, jeżeli teraz będziesz w sytuacji takiej, że napadnie ci taki lęk, to zacznij, możesz w ten sposób jakby podejść do tego, tak jakbyś stała, a ten lęk po prostu przychodzi, tak? Tak jakby przychodził obok i ty jakby nie bierzesz tego do siebie albo nie uciekasz od tego, tylko stoisz, obserwujesz. Możesz sobie zadawać pytania. Dlaczego akurat w tym momencie poczułam lęk? Przecież stoję w sklepie, robię zakupy, nikt mnie nie atakuje, wszystko jest w porządku, czyli ja racjonalnie nie mam podstaw do tego, żeby odczuwać lęk. Natomiast moje ciało w ten sposób zareagowało. Dlaczego ten lęk pojawił się w mojej głowie, prawda? Można sobie zapisać te rzeczy, właśnie zacząć. To jest to, o czym ja właśnie bardzo dużo też piszę. Mówię o tym, żeby właśnie zacząć obserwować siebie, nie uciekać od tych emocji. To jest najgorsze, co możemy robić. Uciekać od tego. To też tak mówię, że po prostu jakby te emocje to tak przychodzą do nas jak taki gość, prawda? Puka do drzwi, I mówi, chce nam przekazać jakąś informację na nasz temat, na temat naszych przeżyć. Chce nas poinformować, gdzie, w jakim miejscu zostały jakieś stłumione emocje, niewypowiedziane, prawda, nieprzetrawione, nieprzeżyte. I one gdzieś tam drzemią, jakaś cząstka nas jest zraniona i my po prostu możemy to pięknie zaobserwować i pracować z tym, zrozumieć to po prostu, zrozumieć ten mechanizm, w jaki sposób to wszystko funkcjonuje. Natomiast jeżeli będziemy uciekać się tylko i wyłącznie do tego typu rozwiązań, jakimi są środki farmakologiczne, oczywiście ja jakby to jest każdego jakby indywidualna decyzja, tak, jaką on formę terapii chce zastosować. To też bardzo jest ważne, żeby pamiętać o tym, że każdy jakby jest na innym poziomie może świadomości, tak, że do każdego inne środki będą trafiać, ale z własnego doświadczenia wiem, że ludzie naprawdę, pracowałam z ludźmi, którzy wiele lat korzystali z różnych takich po prostu, tak jak mówiłam, środków farmakologicznych, jakichś tabletek i często nie u każdego występują jakieś tam skutki uboczne, aczkolwiek to nie jest rozwiązanie sytuacji, ponieważ to jest tylko tłumienie emocji, prawda? A te emocje to po prostu trzeba im dać wyjść, trzeba im pozwolić przede wszystkim istnieć, czyli zaakceptować to i po prostu obserwować, tak? To są właśnie tak zwane te szyny, czyli w moim przypadku były to takie informacje, jakby takie znaki, które mój mózg zapamiętał i odebrał je jako takie drogowskazy poniekąd i w dalszym życiu wykorzystywał te właśnie drogowskazy do tego, żeby mnie zabezpieczyć, prawda, żeby mnie ustrzec przed niebezpieczeństwem, ponieważ wtedy, kiedy rozstawałam się z mamą, była rozłąka, ja bardzo długo płakałam, bardzo to przeżywałam, więc to była dla mnie traumatyczna sytuacja, takie rozdzielenie z mamą, więc za każdym razem, właśnie w życiu dorosłym, później ja się dziwiłam, dlaczego ja w ten sposób reaguję, że po prostu panikuję, kiedy mąż się spóźnia 5 minut, prawda, miał być jak zwykle o tam 17, 18, a 5 minut już go nie ma i ja, moje ciało i w mojej głowie już jest po prostu panuje ten lęk i nie mogę nad tym jakby zapanować.
Więc tutaj, kochani, proszę Was, po prostu obserwujcie tego typu sytuacje. Zacznijcie patrzeć na te emocje jak na drogowskazy, nie na to, że coś chce Was zabić. Emocje nie zabijają. Po prostu one są po to, żeby nas informować, na jaką my energią emanujemy, co się w naszym życiu dzieje, prawda? Więc to jest bardzo ważna sprawa, bardzo ważna kwestia. I co za tym idzie, żeby jeżeli już zaczynamy obserwować siebie, zaczynamy zauważać pewne schematy, w których my funkcjonujemy, zaczynają się powtarzać właśnie różne miejsca, w których my odczuwamy lęk, jakieś sytuacje, jakieś osoby, to wtedy my możemy, kiedy my mamy na przykład to gdzieś zapisane, prawda, bo bardzo ważne jest, żeby sobie właśnie takie rzeczy zapisywać, też łatwiej jest nam się do tego odnieść po jakimś czasie, prawda, bo często jest tak, że my sobie coś pomyślimy, idziemy spać i nagle o, wow, eureka, to może być to, bo i czujemy taki dreszczyk po kręgosłupie, czujemy, że to jest ważne, co teraz pomyśleliśmy, prawda? I zamiast jakby zatrzymać to i spróbować się do tego odnieść, iść dalej w tej obserwacji, to my wstajemy rano i już możemy tego nie pamiętać, prawda? A tutaj jest bardzo ważne, żeby po prostu zobaczyć cały schemat, jak się narodził, czyli pewien program, który został w nas uruchomiony. I kiedy my zaobserwujemy ten program, zaobserwujemy, zobaczymy, w jakich sytuacjach my odczuwaliśmy taki lęk, to możemy zmienić później swój sposób postrzegania tego, swoją ocenę, prawda? Możemy zrozumieć to, w jaki sposób to funkcjonowało w nas i możemy to po prostu zmienić, prawda? Możemy zauważyć, że kurczę, dobra, przeżyłam tą rozłąkę z mamą i żeby się uwolnić jakby od tego, co ja zrobiłam, to bardzo dużo zaczęłam rozmawiać z moją mamą, bardzo opowiadałam jej o tym, jak bardzo za nią tęskniłam, co czułam, ponieważ kiedy ona przyjeżdżała, kiedy ona wracała, to ja nie byłam w stanie jakby wyrazić tych emocji, tego lęku, że ja się boję, że ja znowu ją